Po rozpoznaniu w dniu dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Opolu na posiedzeniu niejawnym sprawy z wniosku Kordiana Kolbiarza z udziałem Jacka Krzysztoń w trybie wyborczym referendum lokalne postanawia zakazać uczestnikowi postępowania Jackowi Krzysztoń rozpowszechniania we wszelkich środkach komunikacji nieprawdziwych informacji o tym, że Kordian Kolbiarz, burmistrz Nysy, oddał grunt o powierzchni dziewięć hektara za darmo Skarbowi Państwa.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, dziś w Sądzie Okręgowym w Opolu odbyła się rozprawa przeciwko Jackowi Krzysztoniowi za to, że podał nieprawdziwe informacje na swoim profilu facebookowym. Informacja dotyczyła tego, że gmina Nysa i ja osobiście przekazaliśmy grunt dla S I M-u opolskiego, przez co naraziłem mieszkańców naszej gminy i naszą gminę, nasze miasto na ogromne straty, milionowe straty w, w naszych zasobach komunalnych. Jest to oczywista nieprawda, dlatego sprawa trafiła do sądu w trybie referendalnym. Sąd wydał wyrok, uznał, że pan Jacek Krzysztoń skłamał, podał dane nieprawdziwe. Jest zobligowany do tego, aby wydać oświadczenie, komunikat przepraszający mnie i przyznający się do tego, że podał nieprawdę. Jest to, myślę, wyrok bardzo sprawiedliwy i też pokazujący, jak bardzo trzeba być ostrożnym w debacie publicznej, jak bardzo można skrzywdzić nawet tych mieszkańców, którzy słuchają cały ten spór, który się toczy. Jest to niezwykle ważne, aby mówić prawdę, szanować się nawzajem i podawać tylko te dane, które są zweryfikowane.